Słuchajcie. Jestem już na tej wyspie i zobaczcie, na radarze jest Rafał. Ale jest to ogromne. Boję się, że mogą tu być gdzieś strażnicy. Ale nie. Patrzcie, jakie to jest opustoszałe. Co tam słychać? Krzyki. Ja pierdzielę. Jak widzicie, mam już ubrania swoje wojskowe. Trochę bardziej jestem przygotowany. Mam też drewniany pistolet, który kosztował mnie dużo. Sprzedałem wszystkie swoje bronie, ale on jest kozacki. Słuchajcie, no na razie nikt nie pilnuje tutaj, no ale... Rafała już łapie tak na radarze, że... Słyszę kroki. Ale czy to Rafała? Kto to jest? Ty, stój! O nie! Gin ty! Kurde. Leży. Gość miał AKM-a. Halo, Rafał, żyjesz? Chodź, chodź, chodź. O, Rafał, cześć, cześć. Bierz tą broń i spierdzielamy. Dobra, słuchajcie. Dziś wujo zginie. Wsiadajcie. Jest ze mną dzisiaj Marek w zbroi kurczaka. To jest jego zbroja, jakby ktoś pytał. I uratowany Rafał. Jak wiecie, żebyście wiedzieli, to jest przedostatni odcinek całej serii. Więc jeżeli nie chcecie tak szybko kończyć przygody, to radzę nie oglądać odcinka, bo niestety to będzie przedostatni odcinek. No i trochę się boję.
Dobra, panowie, umawiamy się. Marek niestety przez tą zbroję praktycznie go nie słychać. Ojej, oj, tutaj bomby rozsadzone. Spodziewał się gości wujo. No to tak. Słuchajcie, jedziemy teraz zaparkować. Nie wiem, czy zdążymy, czy zatankować.
Chyba gdzieś jeszcze ogień można rozbić.
No nie. No to tak, słuchajcie. O! Wujo!
Super.
Po co strzelasz? Nie! Marek nam zepsuł. Prowadź teraz! O nie, to już jest po Marku.
Ciekawe?
Dawaj, nawalaj do niego! Gdzie ty cofasz? Marek, jest! Wujek zginął!
Weź to!
Wujek zginął! Chodźcie! Wujek zginął! Ojej.
Trzeba tu znaleźć do organizacji.
Przez tyle lat czekaliśmy, aż wujo zginie. Znaczy, przez tyle odcinków. I to doszło. Jezu, co tu się dzieje? Kto tak robi? Co to robiło?
Co to jest? Co to jest?
To jest broń, którą wynaleziono, gdzie ciebie nie było. Ale tak, słuchajcie. Teraz, w tym momencie, lecimy na Duma i wybijamy każdego, kto jest na Dumie. Chodźcie, musimy znaleźć lepsze auto tutaj na stacji.
Dobra. To lecimy na Duma i dobijamy każdego.
Chodźcie, tutaj jest stacja, to lepsze auto znajdziemy. I zasuwamy. Dum musi zginąć.
Mogę prowadzić?
Możesz. Znaczy jak chcesz. Ja bym chciała, ale jak chcesz, jak chcesz.
No dobra.
To chodźcie tam do tego pięknego...
A, spoko. Bierzemy ciężarówkę.
Ale fakt, Marek nam dużo pomógł, ale to jest dwuosobówka. Marek. Marek zakończył dzisiaj na swoją pracę. No.
Marek leci?
Marek już zakończył swoją pracę. My musimy się z nimi rozprawić. Najlepsze duo w Fortnite. Wybiję szybę. Mam w ogóle drewniany pistolet, bo czemu? Tylko jechać, jedź, jedź, jedź. W lewo, w lewo, w lewo, w lewo. Tam, do przodu.
Tam, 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 w lewo, w lewo. Czekaj, nie. Gdzie my jesteśmy?
Wiem, to musimy jechać prosto.
Tak, prosto, prosto, na Duma, Duma. Marek też tam jedzie.
Marek już jest na słowie. No, chodzi, żeby na nas czekał. Chodź, zadzwoń do Marka.
Marek? No, cześć, tak. Będziesz na nas czekał? Jeśli dasz radę, to dzięki. Cześć. Słuchajcie, Marek nie był za bardzo przysubordynowany, bo od razu przyszedł, strzelał w Wolverina, ale pokonał go, to co się dziwimy. Patrzcie, jak to pięknie wygląda.
Musimy za chwilę wysiąść, bo będzie mieć paliwo. Bierzemy samochód, bo paliwa nie mamy.
Jesteśmy już prawie przy Dumie.
To może zatankujemy, trzeba skoczyć, żeby dotankować.
Jedźcie w lewo, w lewo, tam na stację. I tutaj bierzemy sobie Lambo.
Już nie mamy paliwa, bierzemy ten samochód. Bierzemy Lamborghini. Siadaj.
Dawaj. Jedź. Dobra, słuchajcie, teraz ja jestem na przyczepie. Albo w sumie, czemu nie? Słuchajcie, jedziemy. Nie oddzielamy się. Wysiadaj, wysiadaj, wysiadaj. Koniec, koniec, koniec drogi.
Poczekajcie, to ja podprowadzę samochód, żebyśmy mogli uciec. Ja tam podjadę samochodem.
Cie. Słuchajcie, każdego zabijamy. Cel jest na Duma, ale możemy każdego zabić. Doom. Już znam całą prawdę. To Doom stoi za tymi wszystkimi zamachami. Wujo to jest Wolverine, co prawda. Ale to wujo został przekupiony.
Do środka.
On manipulował wujem. Dawaj. Doom!
O, pokonaliśmy.
Leży! Zostaw, zostaw to! To jest skażone! Co wy wzięliście?
Wyrzućcie, wyrzućcie, to jest skażone.
Ja pierdzielę! Marek, chyba będziesz musiał pójść do szpitala. Albo twój kostium. Ja walę, chodźcie, uciekamy stąd.
Ja będę prowadzić. Dobra, prowadź.
Marek, ten sejf, w tym sejfie nie ma nic oprócz aktów mojego wuja, a mój wujo już nie żyje, więc niepotrzebne nam to jest w tym momencie.
Wyrzuć, wyrzuć, to jest zabrane co tu masz.
Kończymy przedostatni odcinek.
Teraz.
Przedostatni.
Teraz musimy lecieć na ostatni raz.
Policyjnego psa
No, halo?
sezonu pierwszego.
Marek wziął chyba coś zakażonego z Duma. Chyba kasa, ale to jakiegoś broń. To jest ciekawe.